Siema, siema, siema załoga. dwa cztery K F P? dwa cztery K? Nawet nie dadzą tyle paczek, stary. Znaczy, nawet na osiemnaście nie dadzą paczek. Mi się wydaje, że z osiem K F P to będzie max i otworzę wszystkie paczki specjalne. Nie wierzę, że będzie tego więcej. Nie ma takiej opcji. Czyli wrzucą tylko paczki o dziewiętnastej, a bo jeszcze mogą to podzielić na wiele godzin. Ojoj, ojoj. Nie no, oby nie. Wszystko naraz poprosimy. Nie no, dzisiaj go nie sprzedawaj. Jak chcecie sprzedawać karty, to poczekajcie z nimi jeszcze z tydzień, no. Ja dzisiaj buduję skład, także czekałem na ten moment naprawdę długo. Czekaliśmy. Lepiej bym pewnie na tym wyszedł, dużo lepiej bym na tym wyszedł, gdybym te coinsy po prostu zainwestował jeszcze na dwa albo trzy tygodnie, ale nie ma czasu inwestować na dwa albo trzy tygodnie, bo od wtorku jedziemy z laderami. Bijemy się z Niemcami, z Holendrami, z Francuz... Francuzi grają w Europa East, West. Francja to już powinna być Europa West, tak? Czy ja jestem upo? Naprawdę, dropy z tych paczek za drafty to była istna masakra. Ja wygrałem, panowie, ile? dwadzieścia dwa drafty wygrałem. I nie miałem z draftu trafu lepszego niż, e, niż czterdzieści albo pięćdziesiąt k. Chyba Luis Diaz był najlepszy. Moje wszystkie najlepsze trafy jak Frenkie de Jong, Koundé, tego typu goście lecieli z paczek za siedem i pół tysiąca albo za czterdzieści pięć ze sklepu. Pracowników trochę jest, ale to też będzie tylko cena zwyżkowa. No i te jednorazówki, jakieś pierdoły. Kotwice, myśliwe, to niby jakąś cenę ma, ale jak nie będzie mi brakować do składu, to, to będę to trzymać, bo kotwica będzie droższa jak tysiąc pięćset monet na F C. Myśliwy pewnie tak samo. Choć ładnie już odbił, kurde, serio? Myśliwy już trzy i pół koła? Okej, trzy i pół koła, x dwadzieścia, no i się robi fajna suma. Zacienia pewnie jest podobnie. Zacienia jest bardzo podobnie, no fajnie, fajnie. Coś dzisiaj powinno tych monet, kurczę, wpaść. cztery miliony zostało przebite. Ja się czaiłem na niego w nocy jeszcze na licytacji, ale nie udało mi się wygrać, bo chłopacy polecieli. Jest, spada w dół, nice. Nice, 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 nice. To gościa dzisiaj będziemy musieli monitorować po prostu jakiegoś agenci F B I. trzy, dwa, jeden. Champions League, Champions League, Champions League jest z nami. Powinno się zmienić całe tło. Diogo Jota, Champions League osiemdziesiąt sześć. cztery na pięć. Klasyczny Jota. osiem osiem przyspieszenie. Strzały bajeczne, dribbling też. Taki lepszy Cody Gakpo. I ma P S N I L S. Uuu, zajebiste, jeszcze dostaje upgrade'y. Wygraj trzy mecze w lidze. Inna sprawa, podwójne ulepszenie. O, wyzwanie R T T K jeden. Pasuje, pasuje. Ale taka nie za fajna ta paczka, nie wiem, czy to jest sens zrobić w ogóle. Ale może. Nikogo nie dali. cztery, osiem cztery, osiem pięć, osiem siedem, osiem sześć. Drogi Jota. No nie wiem, tak szczerze, nawet jakby ten gościu już teraz miał osiem osiem overalla, to nie wiem, czy to jest warte robienia. Paka za S B C.
Paczki z S B C niewiele nam dali. Widzi wersję futa? Co się podziało? Szufs, rosyjski git? Nie, o, myśliwy. Bellingham, Alvarez, Diani, Frimpong, Romero, Doku. O kurna, taki Doku. Droga do fazy pucharowej. Do zrobienia w zadaniach. Andre, Andre, Poszkin, Van de Beek, Kosz, Lang, Stefan Estikao, Birn, Sześko, Claudia Pina, Watkins. No bo te karty na dole to jest masakra. Di Marco, Doku, Cherki, Romero, Frimpong, Diani, Alvarez, Bellingham. No, na górze wszystko trafiałem, jesteś milionerem. No może, no, z wiadomkiem, może Romero, Cherki, reszta sieczka. Doku osiem siedem mocarny, no. Dobra, wiemy, wiemy jak działają upgrade'y, stary. Muszą wygrywać parę meczów, no. dwadzieścia pięć ka i za osiemdziesiąt. I jedna tylko? Nie, no dlaczego? Zawiera dwudziestu piłkarzy osiemdziesiąt plus o gwarantowanej ocenie osiemdziesiąt trzy. Do tego jedna karta, a na wypożyczenie na dziesięć meczów. Bellingham na wypożyczenie, o tym mówiłem, albo Doku. I tu też jest na wypożyczenie. I są dwie paczki. Dobra, zaczynamy! Zaczynamy! Piękny niebieski event! Proszę, oj, okej. Jakby była niebieska karta, to od razu są całe tunele niebieskie, tak? Ja tu Vivian dostaję. Viviana. Viviański. I na wypożyczenie Doku? Jeremy Doku? Chciałem, że tylko za Lemle, co oni to jeszcze wrzucili konferencję Ligi Europy. No to szansa jest pewnie jeden do miliona na Bellinghama. Druga! Drugie trzysta. Jest! Jest karta Champions League, ale piękna jest ta animacja, kto to jest? S P D Francja! Andre, Andre, ale dobra, mamy to. Ale się podnieciłem. Jest prześliczne, prześliczne. Prześliczne, ale tylko Andre, Andre. Andre, Andre. On nawet nie ma walkoutu, ale jest ładny ten tunel, matko boska. Dlaczego tu nie mógł dać Juda? Wrócił skurczybyk, trzydzieści pięć ka, nie no, będzie gościu za Quixi. To jest... Oni dali niewymienną paczkę w sklepie z wypożyczeniem, naprawdę. Nie, oj, Andre, Andre, jakby jeden był za mało. Geresz, na, na. No bo trzeba podwoić stawkę. Podstawa R T T K, pokaż szansę. Ze względu na problem graficzny, szansa na trafienie konkretnych rodzajów nie jest obecnie do wyświetlenia. Oni nawet nie potrafią policzyć procentów. Tysiąc Japońców, nie wiem ile mam procentów, ale o, coś do mnie idzie. I to jest chyba Liga Europy. A i to będzie pan Koch? Koch? João Cancelo? João Cancelo? Zbija pionę z Kochem. O kurna. João Cancelo i Koch. Inform. Mendy! Jest! Jest!
Jest! Ferland Mendy! sto tysięcy. W, W. Nie, myślałem, że Doku, a to Kin, podobni. <laughs> Ferland Mendy, no w, jako tako to uratowałeś, chłopcze, ale cała reszta no to była jakaś popierdółka totalna. Mendy będziesz grać? Tak, będziemy grać, Mendy. Paczka niezbędnika O T W sezonu zawiera osiem plus dziesięć, tak? Też jest niewymienne, no to jest wszystko niewymienne. Animacja z tego eventu jest przepiękna. W tym roku animacje będą, no, pff, cudowne z każdym kolejnym. Trzeba to przyznać. Nexik. Nexik. No. Walkout! Ale chyba kobieta. Na stoperze. Irena Paredes. A może w double? Irena Paredes. Bukayo Saka. Bukayo Saka. No nie, to nie jest twój rok, stary. Inform. On kosztuje pięćdziesiąt k, no przydałbyś się bardzo, jakbyś był, jakbyś był stary wymienny, ale niestety nie jesteś. Szkoda, że ten menu jest takie zajebiste, no laguje maksymalnie, no. To jest warte grzechu? Oj, nie wygląda, jakby było warte grzechu. Specjalnie dziś gierka wyszła, podwójne walkouty lecą jak dzikie. O, inform, nice. Kolejka, żeby wejść do futa jest? <laughs> trzy miliony siedemset pięćdziesiąt, to jest... Tak, to jest brutalna chwila. To jest bardzo brutalna chwila. Kylian Mbappé. Witamy. Witamy dżentelmena. Koniec z Opendami, z Antoine Griezmannami. Wreszcie jakiś mężczyzna. Hej, hej, hej. Zostało mi trzysta tysięcy. Nie. Znowu takie biedaki. Znowu takie myśki, pyśki. Kylian Mbappé. Witam serdecznie również. Kurczę, ale trochę zawiedli mnie z tymi paczkami. Jest szansa, że o dwudziestej pierwszej albo dwudziestej drugiej będzie jakieś dołożenie, czy nie? No, dali to samo właściwie. Nie? Okej, czyli co, dopiero będzie jutro? Nie wiem, te paczka na czterdzieści pięć ka to jest jakaś masakra. Lukman. Zdobądź paczkę zawierającą kartę piłkarską Team of the Week z pierwszego lub drugiego tygodnia. A jakie questy? osiemdziesiąt cztery? Brutalne! Brutalne! Bardzo brutalne, ale zrobię. Jak za darmo dają Sona Informa, to co mam nie zrobić? To jest paczka, tak? Normalnie będzie męska animacja. Tu nie ma żadnego tutaj minimalnego ratingu. No. Brazylia? Korea? Mhm. Mhm. Ronaldo. Mhm. Mhm. Superliga. Uła, Young Boysi. Young Boysi przyjeżdżają do Barcelony. Mam nadzieję, że Joel Montero nie będziesz biegał szybko. No, obyś, obyś stary szybko nie biegał. Dobra, trzysta kapsli zostało. Tylko po kogo ja chcę tu sięgnąć? Yy, dajmy sobie tego Ferlanda. Ferlanda Mendy, betonowego tak zwanego. Nie, Belligol jest na wypożyczenie, to nie ma co go kupować. Militao, Neymar, Rafciu Leao, bo ja nie mam kasy na Rafcia Leao, nie? To raczej trzeba będzie zostać przy tym pomyśle z Sonem. Nic nie poleciało z tych paczek, więc raczej ostanie się tak. Co, Neymar, Neymar Eder?
O, waliło mnie z futa. Nie, nie, nie gadaj, że już tam nie wrócę dzisiaj. Tylko będę Johnsona z karnetu. <laughs> Ustaw się do kolejki? No wszedłem od razu. Co wy w jakiejś kolejce czekacie? Neymar kosztuje sto czterdzieści k, dobra, biorę go. A, tylko w tej grze średnio można karty snajpić, jak to wszystko trwa tyle czasu. Jest! Jest! Dobra, mamy to! <laughs> Co za szybki Joe. Udało się kupić Neymara. Ale czemu go nie ma? Ej, Neymar. Uff, jeszcze usuńcie mi go z klubu, nie? Nie przetworzą mi transakcji, stary. Transfer poległ na ostatniej prostej jak De Gea do Realu w dwa tysiące siedemnastym. Ja pierdolka, z pierwszej pozycji spadłem na czterysta sześćdziesiątą piątą. Dajcie mi Neymara! Wow.